Co rzucają się na wiatr, a my tak łatwo palni. Głupia piosenka. Czuję mrowienie w lędźwiach za każdym razem, kiedy słyszę słowo rekuperacja. A w ogóle to ostatnio zrobiłem trasę pięćset kilometrów, no. Na jednym ładowaniu. dziesięć godzin. Nieźle, nie? Dobra, jeśli pojadę na dwa ładowania, to mam szybkie Ionity, później mam Greenwaya, ale ten Greenway jest problematyczny. Wolna zajęta, wolna zajęta, wolna zajęta, wolna zajęta. No szkur! Uważam, że limit prędkości na autostradzie powinien wynosić dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. O, jest tir. Przykleję się za niego. I ciachamy bus pasem. <laughs> I co sadzomioty? Kto ma najszybszy samochód w mieście? <laughs> Chciałbym, żeby moje dzieci wyrosły na aktywistów klimatycznych. Kupiłem im już nawet wiaderko kleju i kamizelki. Ja z nieco wyższą prędkością, ale co jeśli ten wyższy Greenway nie zadziała? O, jest stacja. W końcu napiję się kawy. A nie, bo tu nie ma ładowarek. To może napiję się później. Ile? dwieście K W! Muszę zrobić zdjęcie na fejsa. Szybko, szybko. Jest! Wolna zajęta, wolna zajęta, wolna zajęta, wolna zajęta. No szkur! sto pięćdziesiąt do ładowarki, sto siedemdziesiąt pięć zasięgu. sto do ładowarki, sto dziesięć zasięgu. pięćdziesiąt do ładowarki i... Y, no szkur. I jest jedna ładowarka, czy jak ktoś będzie się ładował, to mi podzieli prąd przez dwa, więc mogę pojechać trochę wolniej. Cienki kabelek to długi postój, gruby kabelek to krótki postój. O, popatrz, za każdym razem jak teraz hamuję, to sobie odzyskuję energię, czyli tak jakby mój samochód produkował paliwo. Hehe, widzisz, a twój sadzomiot tak nie potrafi.
Oddaj moje kilowaty, moje kilowaty, oddaj, to moja wtyczka, oddaj ją, oddaj, oddaj.
Ile? piętnaście minut. Uff. Mam jeszcze tylko trzy kilometry do zaplanowanego ładowania, a jeszcze nie chce mi się sikać.
Uff. O, już mi się chce. Mogę się ładować. Jeśli to będzie chłopiec, to nazwę go Wallbox. A jeśli dziewczynka, to może Wtyczka. Zielona koperta należy mi się jak psu buda. Haha. Korek na buspasie, no ja... Tylko że ta ładowarka pod Paczkowem to jest znowu jedna na dwóch kablach, czyli jak ktoś podjedzie razem ze mną. No i gdzie tak pędzisz tym sadzomiotem? Przecież można jechać dziewięćdziesiąt. Wolna zajęta, wolna zajęta, wolna zajęta, wolna zajęta. No szkury! Widzę na żółto. O, o, jest stacja, jest stacja. Ale, ale tu nie ma ładowarek. O. Dobra, wy, wy, wytrzymam, wytrzymam. Zadziała, nie zadziała, zadziała, nie zadziała, zadziała, nie zadziała. Noż, zwijanie tych kabelków zawsze mnie uspokaja i relaksuje. No co za sadzomiotowy pomiot. Ignorant. No dobra, ale jak pojadę na to Ionity, to będę musiał się naładować prawie do stu procent, żeby dojechać tutaj, a przecież przy tych... O, a ten leci do Paryża. O, a ten zaraz będzie lądował. L O trzy pięć dwa jeden. O, daleka podróż za nim, no. Zadziała, nie zadziała, zadziała, nie zadziała. Zadziałaj, zadziałaj, zadziałaj. Brak komunikacji. No szkur. Rozpędzamy się. sto czterdzieści, o, ale super. sto czterdzieści na godzinę. U, ale zużycie. Dobra, bo nie dojadę. Nie rozumiem, co z tego, że te diesle mają po tysiąc kilometrów zasięgu, jak i tak przecież musisz zatrzymywać się na siku. Powinni zorganizować mistrzostwa w precyzyjnym parkowaniu pod ładowarką. A może zrobię to na jedno ładowanie? O, to jest dobry pomysł. Tutaj podjadę do tego Greenwaya sto trzydzieści pięć, naładuję się do pełna. Kochani forumowicze, z mojej pierwszej podróży elektrykiem do Chorwacji podzielić moimi wyliczeniami P S na pochybel sadzomiotom. Wolę być częścią rozwiązania niż problemu. No dobra, to jadę to Ionity i wtedy... Ah, mówili kup diesla. Znam ludzi z papieru, A teraz już oficjalnie, cześć, dzień dobry, bardzo dziękuję za odwiedziny, bardzo dziękuję, że dotrwałeś do tego momentu i jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to tylko szybciutko przypomnę, że ja mam na imię Michał, od prawie piętnastu lat testuję i recenzuję nowe modele samochodów, raczej tych od marek premium, hashtag taka praca, a tutaj o tych samochodach od jakiegoś czasu sobie opowiadamy. A tak w ogóle to wraz z tym filmem na moim skromnym kanale o samochodach pyknęło czternaście tysięcy subskrybentów, za co ślicznie Wam dziękuję. No i sprawa wygląda tak, że trafiliście do mnie z bardzo różnych otchłani motoryzacyjnego YouTube'a. Jedni z Was stwierdzili, że może warto dać mi szansę po obejrzeniu mojego testu Dacia Duster czy Toyoty Corolli, a inni z Was stwierdzili, że w sumie nieszkodliwy ze mnie głupek i można zobaczyć, co ja tam jeszcze nagram po obejrzeniu testu Maybacha albo Pininfariny za dziesięć milionów złotych. No i motoryzacja właśnie taka jest, niesamowicie zróżnicowana, niesamowicie urozmaicona. No każdy w niej znajdzie coś dla siebie i dlatego nie powinniśmy hejtować innych za ich motoryzacyjne wybory. No można kochać prawdziwą spalinową motoryzację i jednocześnie akceptować samochody elektryczne, bo samochody elektryczne też są super, szczególnie do jazdy po mieście. Tak samo można być fanem elektryków, mieć nad łóżkiem zdjęcie Elona Muska, ale to nie oznacza, że trzeba hejtować samochody spalinowe i krzyczeć na nie sadzomioty. No nie bądźmy po prostu jak hajzer pod ładowarką.
Elektryfikiza... Ele... Jezu, tego się nawet nie da powiedzieć. Jest ofiarą tego durnego, głupiego, beznadziejnego, idiotycznego wynalazku.
I to chyba tyle, jeśli chodzi o taki nieco bardziej merytoryczny wkład w tym moim niezbyt merytorycznym filmie. Zazwyczaj jest tu bardziej rzeczowo i merytorycznie. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam z pokładu Daci Bigster, której test również pojawi się na tym kanale. Tak samo jak pewnie test kolejnych samochodów elektrycznych. Bądźmy po prostu motoryzacyjnie tolerancyjni, co oznacza pewnie również tolerancję dla samochodów marek chińskich, którymi pewnie też trzeba będzie się tutaj zająć. Hashtag taka praca. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.